Witajcie na kanale czajna.pl. Właśnie przyszło do mnie ciekawe, przenośne i kompaktowe radyjko z wbudowanym panelem solarnym. Radio zostało zamówione z AliExpress i kosztowało około $20. Jako ciekawostkę dodam, że użyłem płatności odroczonych, czyli takie raty na AliExpress. Jak to działa i czy warto? Zapraszam na stronę czajna.pl, tam jest obszerny artykuł na ten temat. Jeśli chodzi o radio, jest to model ISOLAR IS-F10BTS. Radio obsługuje trzy częstotliwości FM, AM, SW. Tutaj macie zakres tych częstotliwości. Tutaj znajdują się dwie gałki, dolna jest to włącznik oraz głośność. Jest dosyć głośne to radio, ma wbudowany głośnik 3 W, jest naprawdę ok. Zaraz Wam to pokażę.
Zawsze mogę na ciebie liczyć. Na mnie i na Meliski.
Gdy stres bliski, weź Meliski. Teraz bez cukru. Aflofarm.
Uczucie pełności, przelewanie w brzuchu. Przy nietolerancji laktozy pomógł mi
Jest całkiem ok, nawet nie rozłożyłem tej antenki, która jest z tyłu. Jeśli chodzi o te przyciski, to zaraz do nich przejdę, ale najpierw sprawdzimy, co znajduje się tutaj na tej bocznej części. I zaczynając od góry, to mamy taką wbudowaną lampkę LED. I świeci ona całkiem ok, jak będzie ciemno, no to coś tam będzie to widoczne. Poniżej mamy przełącznik, za pomocą którego możemy się przełączać właśnie pomiędzy tymi częstotliwościami, czyli SW, AM, FM. I ja tutaj ustawione miałem FM, ale mamy także MP3. Jeśli przyłączę na MP3, to wtedy możemy słuchać muzyki z karty TF oraz z USB oraz za jego pomocą można włączyć Bluetooth. Zaraz Wam pokażę.
Bluetooth mode.
I można odtwarzać muzykę na przykład z YouTube'a. Oprócz tego mamy tutaj port na micro USB. Radio ładowane jest za pomocą kabla na micro USB oraz wyjście 4V. I wracając do tych przycisków, jeśli mamy ustawione Bluetooth lub włożymy pendrive'a czy kartę, to możemy przyłączać się do następnego utworu lub do poprzedniego utworu. Z tyłu mamy natomiast baterię. Bateria była w zestawie, jest to akumulator 18650 i oprócz tego mamy jeszcze kabel do ładowania na micro USB oraz taki sznurek, który możemy przełożyć przez te dziurki i zawiesić te radyjko lub je po prostu nosić. Ale oprócz tego tutaj jest miejsce na dwie baterie 1,5 V UM1. Jeśli chodzi o ten panel solarny, no to wydaje mi się, że działa. Nie testowałem tego jeszcze, ile przedłuża żywotność tej baterii, ale jak możecie zauważyć, jest tu taka czerwona lampka i ona się świeci ze względu na to, że używam teraz lampy i ta lampa właśnie oddziałuje na ten panel solarny i bateria jest troszkę tam ładowana. Jeśli chodzi o taki normalny, zwykły czas pracy, no to według producenta jest to 3-4 godziny słuchania radia i około 3 godzin w przypadku obsługi Bluetooth czy słuchania muzyki z karty lub pendrive'a. Jako ciekawostkę też mogę Wam pokazać, że takie radyjko, które kosztuje na AliExpress około 20-25 dolarów, można znaleźć na Alibabie za 5 dolarów, ale tutaj trzeba zamówić co najmniej 1000 sztuk. Także jeśli ktoś chciałby sobie sprowadzić to i sprzedawać w Polsce, no to uważam, że jest to całkiem fajne radyjko. Jeśli chodzi o jakość tego radia, no to naprawdę tutaj ten plastik jest taki twardy i gdyby one spadło tutaj ze stołu, to myślę, że za pierwszym razem nic by się nie stało. Chyba by się tutaj nic nie ułamało. Naprawdę ten plastik jest dosyć mocny. Ja uważam, że ten zakup, pomimo że jest to około 20 dolarów, czyli przeliczając na złotówki około 100 zł, dla mnie całkiem ok. Napiszcie w komentarzu, co uważacie o tym, czy jest za drogo, czy macie takie podobne radia, a może macie coś lepszego. Dzięki za uwagę i pozdrawiam.
他服务的第一
Immun rendszer, a szív.
父亲，女儿过生日，患有小脑萎缩的父亲因为高兴吃了一口蛋糕，由于吞咽功能极差而意外离世。女儿因此极度自责，几近崩溃。鲍海翔。
خبرها و گزارش‌ها را در وبسایت رادیو فردا به آدرس radiofarda.com دنبال کنید.
یک روز پیش از 19 بهمن.
All I know is 10:35.
Jezus udał się w okolice.
Aktywni w sobotę po 15. Także to taka krótka informacja o tym, co przed nami. Przed nami także Katarzyna Cygler.
Żeby z jej córki wyrzucić.
I'll be there painting the